W gminie Stary Targ dożynkowe świętowanie rozpoczęło się od uroczystej mszy świętej dziękczynnej za szczęśliwe zbiory oraz w intencji pracujących na roli rolników. Po mszy świętej barwny korowód z orkiestrą dętą ze Sztumu przemaszerował na stadion sportowy, gdzie odbywały się dalsze obchody. Uroczystość otworzył wójt gminy Stary Targ Sebastian Szwarc, dziękując rolnikom za ich ciężką pracę.
Chciałbym podziękować wszystkim rolnikom za ich ciężką pracę, yy, za trud, który włożyli w, w ciągu całego roku. Mam nadzieję, że ich plony były owocne, że są zadowoleni ze swojej pracy i chciałbym im dzisiaj, w tym dniu dożynek, życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, plonów w przyszłym roku jak najwyższych, no i miłej zabawy do białego rana.
Jak już Państwo znajdziecie na chwilę miejsce dla siebie, chciałbym serdecznie i gorąco powitać w imieniu wójta gminy Stary Targ, pana Sebastiana Szwarca, wszystkich Państwa, którzy przyjęliście zaproszenie i jesteście tutaj razem z nami, abyśmy mogli dziękować za pracę rolników podczas tegorocznych przygotowań, jak również żniw.
Rolnik już nie jest takim rolnikiem stricte dwadzieścia trzydzieści lat temu, jest to przedsiębiorca, który również boryka się z różnymi problemami, które napotyka zwykły przedsiębiorca biznesowy.
Dzisiaj dożynki, czyli e, dziękowanie za e, zebrane plony. Jak rozmawia pan ze swoimi znajomymi rolnikami, czy oni e, tak samo e, pozytywnie podchodzą do tego tematu, czy jednak e, rodzi się w nich jakaś taka gorycz, że ten rok no, nie był najlepszy?
Jeżeli chodzi o entuzjazm rolników, to, to przyjmują ze spokojem i radością raczej. Raczej te dzi- są takie gospodarstwa, które się cieszą, że, że naprawdę nie było żadnego wypadku, nic się nie stało, a, a pogoda to jest pogoda taka naprawdę. Na to nie mamy wpływu, nie? Wszyscy się cieszą, że jesteśmy razem i jakby nie było żadnego wypadku i kolizji po prostu.
Czego należy życzyć rolnikom?
Zdrowia, cierpliwości i miłości.
A czy ty dobrze o tym wiesz? Ogarnij się, kochanie. Bez ciebie zwariuję, gdy tylko potrzebuję. Nie pytaj, nie wnikaj, daj mi czego chcę. Daj, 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 chcę poczuć jeszcze raz tę chwilę. Daj, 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 ten jeden mały znak.
Czego by pan życzył e, rolnikom w dniu ich święta?
Zdrowia, bez wypadków, co jeszcze można życzyć? Dobrych plonów.
Czy nowy dyrektor daje radę?
Oczywiście.
Oczywiście, że daje.
Daje, daje radę.
Dobra, a czy jest jakaś gwiazda bądź wykonawca, na kogo państwo czekacie dzisiaj?
Wszyscy są mile widziani.
Tak.
No. Teraz też jest bardzo przyjemnie.
ja nie Mam kogoś lepszego czy gorszego, normalnie.
Się cieszy, z radością śpieszy.
Witaj, ach witaj, Jasieńku mój. Maryś się cieszy.
A czego należy życzyć rolnikom w dniu dożynek?
Na drugi rok dobrych zbiorów, no co można życzyć? Dobrej pogody, dobrych zbiorów.
Dobrego wynagrodzenia.
I, i żeby na drugi rok, żebyśmy się spotkali.
Tak.
Drodzy Państwo, dzisiaj wygraliście konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy. Jak powstaje taki wieniec?
Cieszymy się.
No, to jest właśnie moje główne pytanie do Państwa.
Cała praca tutaj polegała na Halinie. Sama to wykonywała. Bardzo podziękowania i dla niej, i dla tej całej pracy jej, poświęcenia. To jest ogromna praca i szacunek.
To teraz do Pani pytanie takie techniczne. Jak ten wieniec wyglądał, jak on powstawał?
No, powstawał pomału, gdzieś tam, no, najpierw jakiś był pomysł, e, oczywiście pomysł e, na stelaż, od tego trzeba zacząć. Stelaż e, wykonał mój mąż, a później pomału zaczęłam tam układać te zboże, coś tam zmieniałam, e, co było wcześniej zaplanowane, także w ten sposób, no, patrzy się, tak, patrzy się wizualnie, żeby, tak, żeby to wszystko ładnie wyglądało.
Co się przyśniło, to się realizowało.
Dwa serca jak skrzydła.